Papież Franciszek od samego początku swojej posługi na czele Kościoła nie ucieka od trudnych tematów. Wypowiadał się już m.in. o problemie pedofilii wśród duchownych czy też prawach osób homoseksualnych. Tym razem biskup Rzymu zaskoczył wszystkich słowami odnoszącymi się do końca świata. Papież Franciszek dla milionów katolików jest jedną z najważniejszych osób, które mogą w jakimkolwiek stopniu wpłynąć na ich życia. Nic dziwnego, że jego słowa trafiając do niezliczonej rzeszy serc wcielane są w życie. Tym razem Ojciec Święty skierował do wiernych bardzo poważne słowa. Wypowiedział się na temat zbliżającego się wielkimi krokami końca świata. Papież Franciszek o końcu świata. Papież Franciszek każdego tygodnia daje społeczności kościelnej wiele do myślenia podczas rozważania przed modlitwą Anioł Pański. Nie inaczej było dzisiaj w Watykanie, gdzie nawiązał do bardzo ważnego wydarzenia. Ojciec Święty podzielił się swoimi przemyśleniami odnośnie końca świata i tego, co znaczy nasza obecność na tym świecie. Niech stwierdzenie naszej przygodności na ziemi i naszych ograniczeń nie sprawia pogrążenia nas w lęku, ale przypomina nam o naszej odpowiedzialności za samych siebie, za bliźnich i za cały świat, powiedział papież. Słowa Franciszka w dużej mierze podkreślały, że warto jest dobrze przeżywać swoje doczesne życie.
Ale jednocześnie nie można tracić czujności i gotowości do ostatecznego rozliczenia naszych ziemskich czynów. Wszystko dąży do tego, że każdy z nas będzie musiał stanąć przed obliczem Trójcy Świętej. Będzie to bardziej niż kiedykolwiek chwila, w której powinniśmy definitywnie powierzyć się miłości Ojca i zawierzyć się Jego miłosierdziu, dodał. Papież zaznaczył, że powinniśmy traktować nasze czyny bardzo poważnie, gdyż każdy z nich będzie miał wymierny wpływ już za kilka chwil. Ostatecznie nikt z nas nie jest w stanie uciec przed ostatecznym rozstrzygnięciem. Sąd ostateczny nieunikniony. Franciszek przypomniał wszystkim zgromadzonym, że nie liczy się to, jaki majątek posiadamy, ani nasz spryt, ponieważ sąd ostateczny jest nie do uniknięcia. Nikt nie będzie w stanie się z niego wykupić, ani wymigać. Prośmy o wstawiennictwo Dziewicy Maryi, aby stwierdzenie naszej przygodności na ziemi i naszych ograniczeń nie sprawiło pogrążenia nas w lęku, ale przypomniało nam o naszej odpowiedzialności za samych siebie, za bliźnich i za cały świat, dodał papież na samym końcu swojego przemówienia. W Światowy Dzień Ubogich, czyli święto obchodzone w Kościele katolickim w 33 niedzielę zwykłą, papież Franciszek postanowił zjeść obiad z biednymi i bezdomnymi. Do Watykanu zaproszono 3000 osób, a posiłek ufundował jeden z luksusowych rzymskich hoteli. Ubogich zaprosiły też znane restauracje w centrum miasta.
Lokale te ugoszczą łącznie 150 bezdomnych podopiecznych stołecznych ośrodków pomocy. W naszym mieście jest dużo osób gotowych włączyć się w pomoc potrzebującym. A restauratorzy z rejonu Campo Maggio są w tej dziedzinie prawdziwymi mistrzami. Powiedział rektor Bazyliki Świętego Eustachego ksiądz Pietro Sigurani. Obiad odbędzie po mszy świętej w Bazylice Świętego Piotra. Ubodzy zasiądą do stołu z papieżem w watykańskiej auli Pawła VI, która będzie pełnić funkcję wielkiej jadalni. Światowy Dzień Ubogich obchodzony jest w tym roku po raz drugi. Ojciec Święty przyjął rezygnację z rządów pasterskich archidiecezją Hanoi złożoną przez 80-letniego kardynała Pierre'a Nguyen Van Hona. Jego następcą w stolicy Wietnamu będzie 58-letni dotychczasowy biskup Haifongu, 58-letni Joseph Vu Van Thien. Joseph Vu Van Thien urodził się 26 października 1960 w miejscowości Kesat w prowincji Hai Duong na terenie diecezji Haiphong. W 1982 roku wstąpił do seminarium duszpasterskiego w Hanoi, gdzie odbył studia filozoficzne i teologiczne. Święcenia kapłańskie przyjął 24 stycznia 1988. Po kilku latach pracy w parafiach wietnamskich, do 2000 roku kształcił się w Instytucie Katolickim w Paryżu. Po powrocie do kraju był wykładowcą teologii w swym dawnym seminarium w stolicy kraju.
26 listopada 2002 roku święty Jan Paweł II mianował go biskupem Hajfongu. W łonie episkopatu wietnamskiego był m.in. przewodniczącym Komisji do Spraw Duszpasterstwa Młodzieży. Odważnie zajmował głos w sprawach społecznych, broniąc m.in. wywłaszczonych przez władzę ze swej własności.